Natalia Siwiec i Mariusz Raduszewski maja Mie.Co na to Rada Jezyka? Natalia Siwiec i Mariusz Raduszewski w sierpniu 2017 roku powitali na świecie córkę. Wybrali dla niej imię Mia, w lacinie i języku wloskim oznaczające moja. Z kolei tradycja slowianska wiąże to imię ze słowem mila, które oznacza ukochana czy luba. W językach dunskich i szwedzkim Mia jest zdrobnieniem od Marii. Imię Mia bije obecnie rekordy popularności wśród imion nadawanych nowonarodzonym dziewczynkom w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych. W Polsce nadawanie imion dzieciom podlega kilku zasadom. Można wybrać maksymalnie dwa. Żadne z nich nie może być w formie zdrobnialej, ani wywoływać obraźliwych, ośmieszających lub nieprzyzwoitych skojarzeń. Ustawa z 2015 roku zliberalizowała przepisy o tyle, że wybrane przez rodziców imię może być neutralne płciowo. Dozwolone zostało także nadawanie imion obcobrzmiących, nawet jeśli żaden z rodziców nie jest obcokrajowcem. Niemniej jednak nadal nie można nadawać dzieciom imion wskazujących na płeć inna niż biologiczna. Czyli nadanie dziewczynce imienia James, jak to zrobili Blake Lively i Ryan Reynolds. Wybierając dla córki imię po zmarłym dziadku, nie jest, póki co, możliwe. W praktyce Urząd Stanu Cywilnego prowadzi cicha walkę, broniąc nowonarodzonych Polaków przed nieograniczona, jak się wydaje, inwencja rodziców. Katowicki Urząd Stanu Cywilnego, jak wynika z jego raportu, odparł w minionych latach pomysł nadania dzieciom imion Koka, Batman, Nutella i Joint. Natomiast warszawskiemu udało się zniechęcić rodziców do imion Vega oraz Rocki. Natalia Siwiec i Mariusz Raduszewski przeforsowali swój pomysł. Jak wyjaśnia na swojej stronie internetowej Rada Języka Polskiego, mogło być różnie. Imię Mia, choć wyraźnie wskazuje na plec dziecka, nie jest obraźliwe ani równoznaczne z nazwa geograficzna czy pospolita. To jest trudne do zaakceptowania jako imię należące do języka polskiego, ponieważ ma kłopotliwa wymowę. Zawiera bowiem połączenie miękkiego m, mi oraz a, które w polszczyźnie wymawia się jako dwa dźwięki, tak jak np. W słowach chemia, anemia, czytamy na stronie Rady Języka Polskiego. Jak wyjaśnia Rada Języka Polskiego, jej rola nie jest zabranianie ani zezwalanie, a jedynie wydawanie opinii. Rada Języka Polskiego, jako instytucja opiniodawczo-doradcza w zakresie używania języka polskiego, nie wydaje zezwoleń na używanie jakichkolwiek form językowych, zakazów czy nakazów. Naszym zadaniem jest jedynie wyrażanie opinii m.in. o nietypowych imionach. Imię Mia niewątpliwie takie jest. Może ono przysporzyć kłopotów swej nosicielce.
Jednak jeśli są państwo przekonani, że nosząc to imię, córka silniej wpisze się w tradycje rodzinne, to uważam, że nie ma powodu, by Urząd Stanu Cywilnego odmówił jego rejestracji. Swoja droga, czy nie byłoby pięknie, gdyby w przyszłości Mia Raduszewska zakochała się z wzajemnością w Liamie Szczesnym? Mogliby wtedy medialnie funkcjonować jako Mia Jam.